Flirt Hollywood ze światem sportu trwa od dekad. Efektem są nie tylko doskonałe komedie, ale także poruszające opowieści z wielkimi gwiazdami w obsadzie.
Kluczem do powodzenia w tej branży są relacje międzyludzkie. Tu się nie liczą przyjaźnie, tylko interesy.
Jerry Maguire did it Cronins.
Wywalili Jerry'ego Maguire'a. Kto idzie ze mną? Pomóż mi pomóc tobie. Pokaż mi szmal. Pokażę ci szmal.
Tom Cruise, Renée Zellweger, nagrodzony Oscarem Cuba Gooding Jr., Jerry Maguire. W sobotę o 20:10.
Rany, Julek. Ale naważyłem bigosu.
Jaki jest przepis na świetną komedię?
Każdy szczęściu dopomoże, każdy dzisiaj wygrać może.
Hollywood stawia na gwiazdy, a polscy twórcy na żarty z samych siebie i naszych sąsiadów.
Name und Vorname? Grzegorz Brzęczyszczykiewicz. Wie?
Doskonałym dowodem na to, że nasza metoda też się sprawdza, są kultowe przygody szeregowca Franka Dolasa.
Co jest do Wielkiej Anielki? Wojsko czy bordel? Bordello! Panie pułkowniku, ja tę wojnę zupełnie niechcący wywołałem.
Marian Kociniak. Jak rozpętałem drugą wojnę światową. W niedzielę o 25:00.